Hej, witajcie. Karierowy wtorek. Um, dzisiaj trochę o braniu na siebie odpowiedzialności i, i, i ogólnie braniu na siebie dużo, bo to jest taka przypadłość, którą parę razy miałem okazję zaobserwować i która też jak gdyby była moją domeną w pewnym momencie, bo e, wszyscy gdzieś przychodzi taka chwila, że zapadamy na tą chorobę, em, która polega na tym, że wydaje nam się, że nikt nie zrobi tak dobrze pewnych rzeczy jak my sami. I e, o ile jest to do pewnego stopnia prawda, bo e, po prostu zdobywamy doświadczenie, e, rozwijamy umiejętności, robimy pewne rzeczy latami wręcz czasami, więc chcąc nie chcąc stajemy się ekspertami, potrafimy, wiemy, które klocki gdzie włożyć, żeby to, to całe koło zamachowe ruszyło, prawda? Natomiast jeżeli przychodzi w naszej karierze taki moment, w którym e, zaczynamy odpowiadać za trochę większy odcinek, za trochę większy e, być może wycinek firmy, który oznacza też, że mamy jakichś ludzi dookoła siebie, to jeżeli nie zaczniemy w pewien sposób e, dzielić się trochę tym obowiązkiem, tym ciężarem, który siedzi na, spoczywa na naszych barkach, to w bardzo prosty sposób możemy doprowadzić do tego, że staniemy się tak naprawdę blokerem. I o ile to może się wydawać jako oczywista oczywistość, to spróbujmy na to spojrzeć z punktu widzenia kariery, bo to też jak gdyby e, może o nas świadczyć źle, tak na sam koniec dnia. Umiejętność delegowania, umiejętność dzielenia się zadaniami, umiejętność zaplanowania pracy jest równie kluczowa, jak również wzięcie odpowiedzialności i dowiezienie samemu swojej części swojego wyniku. Firmy, tudzież jak gdyby zadania, które przyjdzie nam zrobić, są tak naprawdę coraz bardziej złożone wraz z upływem czasu. Czyli tak jak rozwija się nasza kariera, tak też powinna się rozwijać nasza umiejętność delegowania, dzielenia się i lepszego planowania pracy. Dlaczego o tym mówię? Może jeszcze nadmienię, bo tak jak zaznaczyłem na początku, bardzo łatwo jest tą przypadłość u siebie wyhodować i tak naprawdę przeoczyć ten moment, w którym to my stajemy się tak zwanym wąskim gardłem. I zawsze chcemy być w ruchu, zawsze chcemy iść do przodu, zawsze chcemy się rozwijać i jeżeli nie zaczniemy w pewnym momencie wprowadzać elementów zarządzania tym, co się dzieje w naszej pracy, w naszych zadaniach, to nigdy nie pójdziemy na ten poziom wyżej, bo zawsze zostaniemy tą taką osobą, która no nie chce się dzielić, która jest postrzegana jako ten e, e, obciążony zawsze, narzekający na to, jak wiele ma pracy, a tak naprawdę nikt nie wie do końca, co robi. No dlaczego tak jest? No bo nigdy nie opowiadamy o tym, co robimy, bo boimy się, że jak zaczniemy o tym opowiadać, to ktoś inny może zrobić to lepiej, to zabiorą nam to, a przede wszystkim to my jesteśmy w tym najlepsi. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, o co mi chodzi. I nie ma tu magii, nie ma tu jak gdyby niczego niezwykłego, bo, bo wbrew pozorom takie zarządzanie tym swoim rozwojem w karierze jest stosunkowo proste i e, przez ten przykład tak naprawdę już na sam koniec chciałem pokazać, że Są jeszcze inne aspekty związane z nami samymi, które mogą spowodować, że ta kariera utknie w, w miejscu, że nie posunie się naprzód, że nie dostaniemy awansu, że nie zbudujemy swojej pozycji, swojej reputacji, postrzegania przez innych, ponieważ jesteśmy zamknięci i hermetyczni, ponieważ zgarniamy wszystko pod siebie, a może się okazać wbrew pozorom, że jeżeli podzielimy się tą pracą, że jeżeli będziemy umieli nią zarządzić dookoła siebie, to zacznie ona być wykonywana szybciej, efektywniej, a my będziemy mieli czas, żeby zrobić coś więcej, żeby zająć się nowymi zadaniami, żeby się rozwinąć, bo największa pułapka właśnie tego słabego delegowania, właśnie tego brania na siebie coraz więcej i więcej powoduje, że zamykamy się w tym samym obszarze, bo e, szczególnie jeżeli jak gdyby bierzemy udział stale w jakichś procesach, w jakichś czynnościach, w jakichś sezonowych wydarzeniach, raportach, zestawieniach i tak dalej, to w tym sposobem cały czas siedzimy w jednym i tym samym, w jednym i tym samym. Nikt nigdy się nie dowie, że to tak naprawdę jest istotne, nikt nigdy się nie dowie, że jest to praca ponad jedno stanowisko, nikt nigdy się nie dowie, że być może da się tą pracę w pewien sposób usprawnić, polepszyć, zautomatyzować, a my możemy wtedy zająć się czymś innym i pokazać naszą ekspertyzę zupełnie gdzie indziej. I tak naprawdę o tym chciałem dzisiaj pogadać. Um, Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, standardowo, sugestie co do tematów, które mógłbym nagrać, chętnie dowiem się i zapraszam do komentarzy w tym celu. Łapki w górę, w górę, łapki w dół, równie mile widziane obydwie. I do zobaczenia w kolejnym tygodniu na Karierowym Wtorku. Trzymajcie się. Hej!